Siemano, długo się ostatnio nie widzieliśmy. Niestety u mnie brak czasu, rano się zajmuję synem, po południu praca i tak ciężko to wszystko spinać, czy jakieś tam nagrywki, żeby coś tam powiedzieć, ale, ale pewne rzeczy się nie zmieniają. Micha się nie zmienia, dieta jest cały czas trzymana. Na ten moment waha się. osiem i pół, dziewięć kilo tak schudłem. Później wam jakieś foty sylwetki wstawię, bo robiłem jak miałem sto dwadzieścia siedem, mam jakieś zdjęcia jak ważyłem sto trzydzieści cztery. Teraz się waha coś około sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa kilo. Zależy tak naprawdę co sobie zjem, jak jestem nawodniony i tak dalej i tak dalej. W poniedziałek kończyła mi się paczka papierosów. I tak patrzę na tego ostatniego fajka, mówię, kurczę, tak w sumie łatwo i przyjemnie mi idzie z tą dietą, się fajnie tym, z tym wszystkim bawię. E, to stwierdziłem, a sobie spalę jeszcze tego ostatniego fajka i rzucamy palenie. Także od początku tygodnia nie zapaliłem, już dalej nie kupiłem papierosów i po prostu nie palę. Dietę trzymam dalej, także raczej nie przytyję. I więcej szczegółów zobaczycie w dalszej części materiału. Także do usłyszenia i oglądajcie, zostańcie ze mną, cześć.